Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone.
Light shall bring victory.
I wiecie co?
The light shall burn.
Gramy Ranked. Dlaczego? Ponieważ za pięć dni będzie nowy sezon. Będzie nowy sezon za pięć dni. Fuck, my nie mamy jeszcze... Uuu. Nie mamy jeszcze piątej rangi, a ja chcę nagrodę za nią. Wiecie co? Czy robimy YOLO? Mega YOLO do Burkart?
Is someone injured?
Myślę, że zróbmy to. Pierwsza tura. Druga tura. Monetka. Circle of Healing. Cokolwiek on wystawi, cokolwiek on wystawi, co ma dwa życia, bądź mniej, zostanie zabite. Cokolwiek on wystawi, zostanie zranione. My dobierzemy kartę za to.
I must consider.
I like it. Dobra, to może być ciekawe, to może być ciekawe, moi drodzy. Gigo, Gigo, co ty zrobisz, Gigo? Mamy nadzieję, że nie ma Shadow Word Pain. Eee, z drugiej strony, jeżeli nic nie wystawi, zmonetyzujemy Dark Cultystę.
Are you mocking me?
Wciąż to mam zamiar zrobić.
Damn, stand ready.
Na samej turze możemy użyć Pyromancera, Power Word Shield i Circle of Healing. To będzie niesamowitym doborem kart. Miejmy nadzieję, że nie ma jakichkolwiek źródeł obrażeń, bo dwa obrażenia nie zabiją nam tej babeczki. Wymienić się i wyleczyć też tego nie zrobi, ponieważ da mi kartę. Hmm. Zobaczymy, zobaczymy. Ale mam duże oczekiwania. Co do doboru, proszę nie mieć jak na...
My work is paramount. Leave me alone.
Dobierzemy pięć kart! Dobierzemy pięć pieprzonych kart! Nie, dwóch nie zużyjemy. Jeżeli zrobię tak, to mi przeżyje. BUM! Pięć kart! <laughs> Haha! Wspaniale! Okej. Okej. Więcej, więcej, więcej. Mógłbym uleczyć się znowu i dodać kolejne pięć kart, ale wtedy się przeciążę, więc to nie ma sensu.
My fate is sealed.
Zrobimy tak.
Right away.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Na spokojnie. Nie przeciąży mnie, jeżeli się wyleczy, jeżeli wyleczy swojego miniona. Chyba że ma Circle of Healing, wtedy no potracę. Pirate Guardian, okej. To jest Dragon Priest, tak? Dokładnie. Co możemy zrobić?
Mógłbym. Uleczyć? Nie, nie mógłbym tego zrobić.
Hmm. My fate is sealed.
Wymienić się tak. Ona dostała bonus. Teraz wiecie co? Jebać to. Zrobimy po prostu tak.
Right away.
Po prostu jebać to, ok? Kombinowałem nad Velen Chosenem, ale problem był Pyromanta, który by nam dobił Dark Cultystę. Velen Chosen na niej byłby opłacalny, ale wtedy by zginął nam Pyromanta bez, niepotrzebnie.
Is someone injured?
Okej, czyli w ten sposób dasz mi kartę i sobie, okej. Może być. Dobra. No, jakby nie patrzeć, ty bardziej jej potrzebujesz tej karty. Dobra, teraz jak robimy? Prawdopodobnie...
What you got there?
Okej. W takim bądź razie damy tobie
Right away.
bonus. Masz cztery ataku. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Boję się, że może mnie przeciążyć, jeśli chodzi o dobór kart, więc zostawimy jeszcze Pyromantę. Ten przyjemiaczek będzie dawać nam monetkę. To jest bardzo przyjemne, ponieważ mamy duże karty. A monetka jak najbardziej się przyda. No, mamy combo z Pyromantą. Dobra. Azure Drake. Hmm. Użyłeś Holy Smite'a na nim. Na nim, okej. Spoko, rozumiem, rozumiem. Teraz co mógłbym zrobić? Mógłbym się jej pozbyć i w sumie chyba tak zrobię. Ponieważ niezbyt jej potrzebuję. Z drugiej strony... Z drugiej strony mógłbym zrobić tak. Zrobić tak.
In the light's name.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zrobić tak.
The dead stand ready.
I zrobić tak.
Right away.
I tyle. Nie chcę się więcej leczyć, ponieważ overdraw. Mamy Auchenaikę, żeby zrobić Circle of Healing, ewentualnie Injured Blade Mastera i jest ok.
The damned stand ready.
Jest ok. Co prawda nie dostałem z niego monetki, ale on się podleczy, da nam plus dwa ataku, oczywiście przyjmę. To był twój błąd, przyjacielu, to był twój błąd. Dobra, więc po pierwsze, robimy tak, ponieważ chcemy dostać monetkę.
Right away.
Robimy tak.
My fate is sealed.
Robimy tak. Robimy tak. I teraz co mógłbym zrobić? Mógłbym wystawić Ragnarosa. I tak zrobimy.
Face the light.
Okej! Mógłbym użyć Circle of Healing, ale wtedy bym się porządnie przywinął. Nie chcę tego. Możemy zrobić to w następnej turze. Jeżeli on będzie używał czegokolwiek, żeby po pozbyć się nas czegokolwiek, to przeciwko... On będzie chciał nam rozwalić Ragnarosa, jeżeli będzie chciał coś nam rozwalić. Dokładnie, Shadow Word Death. I teraz mam tylko pięć many. Więc nasz stół jest dość bezpieczny. Holy Nova. Okej, straciliśmy wszystko. Nie, nie straciliśmy wszystko. Dostaliśmy plusy do ataku. Super, jest bardzo dobrze. E, teraz robimy coś takiego. Robimy coś takiego. I robimy coś takiego.
Face the light.
Dziękuję! Thank you, thank you very much. Face the light! <laughs> Dobrze. Dziesiąta ranga z powrotem. Witamy, witamy. Oczywiście, że przyjmę. Yeah! Lecimy dalej. Jest git, jest git, moi drodzy. Light of the Naaru jest tak mocnym spellem. Nie dość, że leczy, albo zadaje obrażenia w połączeniu z Auchenai, co też jest chore, za jedną manę trzy obrażenia. I jeszcze robi jeden na dwa. Babeczkę, która się robi potem, nie wiem, siedemnaście na dwa. Auć, auć, to boli, to boli. To boli.
Anduin versus Malfurion!
Na szczęście nie mnie. Mnie to nie boli.
I must protect the
Mnie by to bolało, mnie by to bolało, mnie to nie boli.
The light shall bring victory.
The light shall bring victory. Wymieniamy wszystko. Niepotrzebne nam jest wszystko to, co było. A to są bardzo fajne karty. Wciąż jednak raczej nie mam zamiaru jej wystawiać, bo no, po prostu nie mam zamiaru.
My greeting.
Greetings.
Greetings.
Bo po co? Za łatwo ją stracimy. Zombie Chow.
Wow. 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 Silny start. Dobra, rzucimy Dark Cultystę. White Growth, okej. Rzucimy Dark Cultystę, Pyromancy mi się nie opłaca totalnie. Z nich się i tak wyleczymy dziesięć życia, więc nie boli mnie to, że mnie to boli.
The damned stand ready.
Zrobimy coś takiego. Mam kleryczkę, Pyromancera i Circle of Healing, więc chyba nie muszę mówić, do czego zmierzam. Czy nie wiadomo czy... O mój Boże. Jej. Serio. Dobra, zrobimy plan B.
Is someone injured?
Ja biorę tylko jedną kartę. Ho, ho, kolejny Circle of Healing. Okej, to może się przydać. Niekoniecznie w tym momencie, ale przyszłościowo? Przyszłościowo może się przydać. Shredder, okej, auć, auć. Jakbym miał teraz drugą tą babeczkę, nie? To by było. Well Chosen. To może być ciekawe.
The damned stand ready.
Wyleczymy się nad podwójnie. Jeżeli on się wymieni tak, on dostanie życie, spoko. On nie ma żadnego removalu, Silence na Blade Mastera nic nie da, ewentualnie Silence na niego, żeby Blade Master nie dostał życia. To nie jest aż tak bolesne, chociaż to jest dość bolesne, ale nie aż tak, jak mogłoby być. Wstrzymam się jeszcze z Velenami w takim razie.
I have no time for games.
O, tym prędzej. Okej, zrób to, zrób to. Zrób to, zrób to, my się wyleczymy. Nie mam zamiaru używać Shadow Death na niej, bo wiadomo. Ta Sylwanka jest problemem. Definitywnie jest. Postaramy się wymienić wszystkim. I jak moglibyśmy ją zabić? Dobrałeś sobie kartę, okej. No ja pierdzielę.
Tak? W sumie mogłem Pyromatę wystawić. Muszę się jakoś pozbyć. Ale jak? Belcher, dzięki. Thank you, thank you very much.
Your turn to bleed!
Jeżeli ona się wymieni tak, to przejmij mi tego, który jest sześć na jeden. No nie wiem, no nie mam pojęcia, co mógłbym zrobić. Nie chcę wystawić nic innego. Ponieważ ta Sylwanka to przejmie, a my nie będziemy mieli jak się tego pozbyć.
Well played.
Co, masz combo?
Minions, soldiers of the cold dark, obey the call.
Kel'Thuzad. A okej, dobra, rozumiem. No dobra, to przegraliśmy. Po prostu, nie mieliśmy jak tego skontrować.
I have no time for games.
Potrzebujemy zabić jego. Doktor Boom. No cokolwiek zrobimy, on nam to przejmie. Koniec gry, dziękuję, dobranoc.
You have bested me.
Niestety, ta gra była skontrowana przez Sylwanę.
Well played.
Niestety, niestety. Część druga, właściwie trzecia, to jest trzecia gra. Nieważne, lecimy dalej. Są gry, w które wygrywamy, są gry, które przegrywamy. Nie uważacie? Dokładnie. Niestety nie mieliśmy co zrobić w przypadku tej Sylwanki. Niestety, niestety. Sylwanka to silna karta, chyba że masz silence. No niestety. My silence'u w tym deku, w tym deku nie mamy. Oczywiście moglibyśmy wziąć kartę z zero many silence. Ale w sumie to nie jest taka zła karta.
Anduin versus Rexxar!
O! Anduin versus Rexxar, powiadacie.
Let the hunt begin.
The light shall bring victory.
Bierzemy. Bierzemy te dwie karty, na pewno. Na pewno na, e, kleryczka w pierwszej turze będzie świetnym pomysłem. Pytanie, czy chcę zmonetyzować Power Shield. Jeżeli to jest Face Hunter, to chyba tak. Jeżeli to jest Face Hunter. Jeżeli to nie jest Face Hunter, zobaczymy. Może to nie być Face Hunter.
Is someone injured?
Tak czy siak ją wystawię. Bo może to być Face Hunter, któremu nie podeszła pierwsza tura. Nie mówię, że nie.
I'll show them. I'll show them all!
Right away.
Dobra, ogólnie zrobimy tak. Dobiorę dwie karty.
I to nie jest the place.
Slippery.
Slippery horror. Może użyć zatrzymany łuku.
I feel icky.
U, nie ma łuku. O mój Boże. O mój, o mój Boże, jakie to jest dobre. Jakie to jest, kurwa, dobre. Czemu już nie mam więcej Circle of Healing?
Right away.
For fire!
Czemu nie ma więcej, przyjaciele? Wystawię tak czy siakiego.
The damned stand ready.
W następnej turze możemy zrobić Holy Novę. A wtedy będzie holy shit! Prawdopodobnie to jest Bear Trap? Ewentualnie Explosive Trap. Jeżeli to jest Explosive Trap, to ouch. Wiecie co, zaryzykuję.
Right away.
O, Explosive. Miałem nadzieję, że to Bear Trap. Miałem bardzo cichą nadzieję, że to Bear Trap. Bo wtedy bym się idealnie wymienił i jeszcze dobrał trzy karty.
My fate is sealed.
Niestety to nie był Bear Trap. Niestety to nie był Bear Trap. Zaryzykowałem, no. Podjąłem ryzyko, nie było opłacalne. W takim przypadku Holy Nova byłaby dużo lepsza.
Put this apple on your head.
I tak mam zamiar ją użyć. Arcane Golem. O, uwaga, gdzie? Boom. No i dobiorę kartę, bo mogę.
My fate is sealed.
Pyromanta. Mogłem coś zostawić, <laughs> gdybym wiedział. Gdybym wiedział, nie wiedziałem. Dobra, co to jest dobra? Będziemy leczyć teraz siebie. Uuu, Hajmina. Boli. O, jak boli, jak boli.
My fate is sealed.
Hop. Hop.
Slippery.
I leczymy siebie. Okej, wiem, że mogę skill, że on może wywalić skill command mi na jednego z moich minionów. Ale wtedy nie pójdzie w moją twarz.
I feel icky.
To jest jakaś hybryda midrange'a z agresywny, z agresją, czy co?
I'll show. I'll show them all.
No, Leper może być w midrange'u niby. Wow, tak czy siak on to robi. Jebany rak. Jebany w dupę rak. Idzie raczek, nieboraczek.
For
My fate is
On ma Explosive Trap na łapie. Nie zabije mnie za osiem many.
I have no time for games.
Nie ma opcji. Nie zabije mnie za osiem many, więc mogę się wstrzymać z Holy, z Light of the Naaru.
To my side.
Always Huffer.
Quick shot, okej. Always Huffer.
My fate is sealed. My fate is sealed.
Dobra, on i tak nie przeżyje. Freeze Trap, okej. To w sumie jeszcze lepiej niż Explosive Trap. Cieszy mnie to bardziej. Definitywnie bardziej.
Let none survive.
Zdecydowanie bardziej. Cieszy mnie to zajebiście.
In the light's name.
Bum. Ah. Słodki smak zwycięstwa. Zapach mniejsza. Czy dałem radę wygrać Quick Shot?
Well fought.
Nie, nie da rady. Jest!
See.
Rozpieprzony. To była jakaś hybryda Face Huntera, bo miał Arcane Golem. Czy to był Face Hunter, ale chyba z Savannah Haiminą. Po prostu. Po prostu. Face Hunter z dodatkiem jednej karty, która jest dobra w late game'ie. W mid-late game'ie. To nie jest jakimś głupim pomysłem, ta karta po prostu jest przejebana, Haimina, ale wciąż. No jest przejebana, bo za zabicie jej traci znowu zmniejszone tylko obrażenia o dwa. Jest strasznie mocno.
Let the hunt begin.
Q Q? Czy ty jesteś tym samym kolesiem? Nie.
Your light shall bring victory.
Light of the Naaru zostawię. Pyromata też jest okej. Light of the Naaru się przyda. O, Dark Cultista, super, to jest bardzo silna karta. Auchenai. Z Light of the Naaru może się przydać, z drugiej strony nie będę mógł się leczyć, więc... Auć. No, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli będziemy mieć słaby early game, to może damy radę.
Bring out your dead.
Undertaker? Okej. Deathrattle Hunter? Co jest ciekawe. Deathrattle Hunter jest ciekawy. Idę stępem. Muszę wyrzucić go jako trzy na dwa. Niestety wchłonie go karta za jeden many. Życie. Chyba że pójdzie w twarz. Co by mnie nie zdziwiło. Dobra, druga, trzecia, czwarta tura. Możemy rzucić Auchena jako czwartą turę. Nie czuję się z tym źle. Kompletnie nie czuję się z tym źle. I tak chcę bardziej się leczyć przeciwko Hunterowi. A jak przeżyje, to ewentualnie będziemy mieli Light of the Naaru combo i będzie zajebiście.
Hmm.
Co nie? Jak nie przeżyje, to będziemy mogli użyć Light of the Naaru na siebie, to też jest okej. Czas pokaże. Myśli, czy by się wymienić. Boże, stary, naprawdę się zastanawiasz? Gościu.
I wonder.
Gościu. Zwalcz tego raka. Wymień się. Znaczy... Wymiana będzie zła dla mnie, ale... Ale zrób to, proszę. Nie mogę patrzeć, jak się ludzie zastanawiają nad tym, czy pójść w twarz, czy mieć dobrą wymianę. Może go wywaliło. Może, nie wiem, musiał dodać... Ej, chyba go wywaliło? Nie, może mama mu kazała zjeść ko- O, wrócił. Super, brawo, Sasuga.
The damned stand ready.
Może mama mu kazała wrócić na, nie wiem, kolację.
I moves quickly.
A jako porządny czternastolatek musi się słuchać mamy. I poszedł, ale szybko przyszedł z kolacją. Shredder. To jest lepsze. Bo tak to mamy te combo gwarantowane w następnej turze.
My fate is
Okej, zabijesz mi jego? Nie zrobisz tego, bo masz czternaście lat i mama cię woła na kolację. I przez to przegrałeś grę. Bo ani się nie wymieniłeś, ani zadałeś mi obrażeń. Dziękuję, dobranoc. Pewnie dostanę w dupę i tak, ale... <laughs> Zobaczymy. Dodanie Shreddera do tego to był dobrym pomysłem. To jest naprawdę silna karta, nie widzę powodu, żeby nie dodawać go w jakimkolwiek deku, tak naprawdę. <laughs> Tak szczerze. Shredder jest po prostu silny. Po prostu jest przejebanie silny. Świeża woda sił ci doda, moi drodzy. Wam. Nieważne.
I wonder.
O! Kolejna porcja kanapeczek od mamusi. Muszę przyjść. Bo jestem grubym czternastolatkiem i zjadłem ją w jedną turę. Tą pierwszą porcję. O, chyba wrócił.
I'll show them. I'll show them all.
Moves quickly.
Okej. Co to może być?
My fate is sealed.
Freeze trap. No, chujowo. Dobra. Teraz zrobimy ciebie tak, bo może być kolejny freeze trap. Podejrzewamy explosive trap. Niestety, to było błędne podejrzenie. Od drugiej strony w sumie mogłem nie leczyć kultysty. Dobra, trudno. Będę miał bekę, jeżeli on ma tylko freeze trapy w deku. To jest możliwe. To by było smutne. Nie.
I wonder.
Raczej nie. Jeżeli to jest midrange, to raczej ma snake trap i właśnie freeze trapy. Eksplozywów raczej nie ma. Z tego co widzę, to chyba nie jest Face Hunter. Więc nie, nieważne.
I feel icky.
No niczym nie mówiłem.
I let the dogs out.
You what?
Victory for Sylvanas.
Wait, what?
That join us in death.
Próbuję ogarnąć, co się tutaj stało.
Embrace the
Zabicie jego jest dobrym pomysłem.
In the light's name.
Mamy Light Wardenka, żeby się wymienić tak. Ewentualnie on użyje broni i wymieni się tak. Ewentualnie pójdzie wszystkim w twarz i będzie gównem. Następnie tu rzucamy booma, po prostu. Już nie ma face trap. Nieważne. Zabijasz mi go? Czy wiecie co? I chyba i tak po prostu wrzucę booma. Tak czy siak. Okej, oberwiemy za dużo, ale wciąż uważam, że to jest opłacalniejsze.
Face the light.
Bo to jest siódma tura, no to nie rzucić booma. Mamy wystarczająco dużo życia, po prostu możemy wyjebać mu, <laughs> tak po prostu. Możemy się podleczyć i wyjebać mu za dużo, nie wiem. Prawdopodobnie podleczę siebie Light Wardenką, się wymienię i bombami. Bomby polecą. A potem nie wiem, co zrobię, nie wiem, zabiję się, poddam. Dam Hunterowi wygrać, hehehe. No nie wiem, no. Na razie przeczekam. Nie wiem, co on może wystawić. Do tego się ustosunkuje jakoś.
I wonder. I have returned.
Ok. Ok.
Face the light.
Wybroń się przed tym! <laughs> Ten Shadow War Death jest silną kartą. O jest. W sumie nie wiem, czy chcę mieć dwa w deku.
Well fought.
Raczej by się przydało.
I concede.
Ale jak na ten moment jeszcze nie mam takiej potrzeby. Wiecie, co by się przydało? No tak teraz myślę, o tych hunterach i tym wszystkim. No w sumie koniec odcinka, to mogę sobie pogrzebać w deku. Eee, wypieprzyć jedną kartę. I wsadzić Harrison Jonesa. Może wypieprzymy po prostu Zombie Chow. Zresztą przeciwko Face Hunterom to jest naprawdę silne, ale...
Ale Harrison Jones też jest bardzo silny. Dobór kart, pozbawienie broni przeciwnika. Na ten moment zostawię to tak. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle. Jeszcze jeden odcinek dzisiaj będzie. Przepraszam, że tak późno, ale były problemy, że tak powiem, techniczno-prywatne. Więc... Do zobaczenia za godzinę. Dzwonią do mnie. <laughs> Wyczucie. Pa, pa!